Dwadzieścia części zakazanych wynalazków świata. I dziś zamiast mówić o broni, energii czy maszynach, dotkniemy najbardziej osobistej przestrzeni człowieka – snu. Ale nie snu naturalnego, tylko takiego, który można zaprojektować. Bo istnieją technologie, które wchodzą w sen, nie pytają o zgodę i nie zostawiają śladu. W laboratoriach DARPA i kilku japońskich uniwersytetów powstał program badawczy DreamScope. Celem było przechwytywanie sygnałów z mózgu śpiącego człowieka, dekodowanie ich i nadpisywanie. W praktyce wgranie gotowego snu. W testach na ochotnikach zastosowano neurointerfejs i dźwięk binauralny. Osoby zasypiały i każda z nich miała ten sam sen, ten sam pokój, te same postacie, te same słowa. Niektórzy uczestnicy po przebudzeniu mieli wrażenie, że coś ich obserwowało i że sen się nie skończył, tylko czeka, aż znów zasną. W dwa tysiące szóstym roku europejski projekt Hive Mind testował neuroprzekaźniki i fale zsynchronizowane między kilkunastoma osobami śpiącymi równocześnie. Wizja, zbiorowy sen, jeden sen w wielu umysłach. Efekty? Osoby, które nigdy się nie znały, opisywały te same miejsca, wydarzenia i nawet siebie nawzajem. Niektórzy zakochali się w postaciach z marzenia, które później rozpoznali jako realnych uczestników eksperymentu. Gdy test przerwano, część osób zaczęła miewać spontaniczne powroty do tego snu, jakby został gdzieś zapisany, nie w głowie, w sieci. R E M Control to technologia wojskowa testowana na jednostkach specjalnych. Urządzenie wykrywało momenty snu głębokiego i wstrzykiwało dźwięk lub impuls, który miał wywołać konkretną reakcję emocjonalną. Lęk, adrenalina, wzruszenie. Po kilku sesjach mózg zaczął łączyć sen z instrukcją. W efekcie żołnierze w realnych sytuacjach działali, jakby już kiedyś tam byli, bo byli we śnie. Po zakończeniu projektu kilku uczestników doświadczyło depersonalizacji rzeczywistości. Nie potrafili odróżnić jawy od projekcji. W jednym z tajnych projektów z końca lat dziewięćdziesiątych nazwanym Whisper badacze próbowali przesyłać wiadomości do śpiącego człowieka zdalnie, nie dźwiękiem, nie obrazem, tylko poprzez kod impulsowy zsynchronizowany z falami delta. W testach jedna osoba zasypiała z neuroczepkiem, druga nadawała myśl, frazę lub obraz. W sześćdziesięciu czterech procentach przypadków osoba śpiąca śniła dokładnie to, co było nadane. To nie był sen, to był odbiór transmisji. Wyobraź sobie system, który wgrywa ci myśl w śnie i ty budzisz się z przekonaniem, że to twój pomysł. W dwa tysiące trzynastym roku grupa artystów z Nowego Jorku stworzyła eksperyment. Stworzyli plik dźwiękowy o częstotliwości dziewięć przecinek cztery herca, podobnej do fal snu. Wgrali go do sieci jako muzykę relaksacyjną. W ciągu tygodnia dziesięć tysięcy osób słuchało go do snu. W ciągu miesiąca zaczęły pojawiać się wpisy. Śniło mi się czerwone miasto z trzema wieżami.
Zobaczyłem kobietę o srebrnych oczach, która znała moje imię. To nie był sen, to był powrót. Po trzech miesiącach autorzy usunęli plik. Oficjalnie. Eksperyment wymknął się spod kontroli. Nieoficjalnie dziś niektórzy mówią, że nadal tam śnią, że Czerwone Miasto nigdy się nie kończy. Kiedy śnimy, nie mamy tarczy, nie mamy logiki, nie mamy filtru, jesteśmy najbardziej podatni. I może właśnie dlatego ktoś postanowił wejść przez ten kanał, bo jeśli możesz zmienić sen, to możesz zmienić wspomnienie. A jeśli zmienisz wspomnienie, to możesz zmienić człowieka, nie pytając go o zgodę. W części dwójczyn zakazanych wynalazków świata wejdziemy głębiej. Tam, gdzie ciało i technologia przestają być oddzielne. Neurointerfejsy, bionika, sieci neuronowe i pytanie, czy człowiek może zostać zresetowany.